Funkcjonariusze Straży Granicznej już od dłuższego czasu przygotowują się do Mistrzostw Euro 2012. Tutaj na przejściu granicznym w Dorohusku, podobnie jak w innych przejściach granicznych na granicy z Ukrainą, wydzielono już wcześniej specjalne pasy, tak zwane zielone korytarze. Tymi pasami, tymi zielonymi korytarzami przekraczają granicę podróżni nie mający ze sobą żadnych towarów akcyzowych, a udający się jedynie w czysto służbowych czy też turystycznych celach za granicę Polski. Osoba taka przejeżdża przez przejście graniczne, nie stojąc w żadnych kolejkach. Odprawa na tym pasie przebiega praktycznie na bieżąco. Czas oczekiwania wynosi praktycznie zero na takim pasie. Również w aspekcie Euro 2012 zakładamy, że podróżni udający się na spotkania piłkarskie nie tylko w grupach zorganizowanych, a więc autokarami, ale również swoimi prywatnymi samochodami osobowymi będą kierować się na ten właśnie pas. Dzięki temu skróci się czas oczekiwania, dzięki temu szybko i sprawnie oraz w warunkach komfortowych przekroczą oni granicę i dotrą na spotkania piłkarskie.
Na czas Euro przede wszystkim stworzona została nowa infrastruktura drogowego przejścia granicznego. Wszystko to, co widzimy teraz, to przedstawia kierunek wyjazdowy z Polski. Przystosowana infrastruktura do odpraw samochodów osobowych, autokarów, samochodów ciężarowych. I tak jak widzimy poszczególne pasy i oznaczenia tych pasów na górze, ma to wszystko pomóc i usprawnić w odprawie kibiców w czasie Euro. To właśnie już o Euro i o kibicach była myślana modernizacja przejścia granicznego. Kolejnym usprawnieniem, kolejnym novum, które ma przyspieszyć odprawę podróżnych w trakcie Euro, jest odprawa wszystkich czterech służb, dwóch służb ukraińskich i dwóch służb polskich w jednym miejscu. Na tym właśnie stanowisku w pierwszej części, tak jak widzimy oznaczenia, odprawiać będą służby polskie. W części drugiej, tej, której mamy flagę Ukrainy, odprawiać będą dwie służby ukraińskie.
To rozwiązanie zastosowane zostanie nie tylko w przejściu w Medyce, ale również w innych pozostałych przejściach granicznych na granicy polsko-ukraińskiej. To w połączeniu z One Stopem powinno znacznie usprawnić, przyspieszyć i zwiększyć przepustowość przejścia w trakcie euro. Tak jak szybciej powiedziałem, zatrzymanie się raz, one stop, odprawa przez wszystkie 3 lub 4 służby graniczne. Odprawa wszystkich 4 służb tutaj po stronie polskiej będzie dotyczyła ruchu osobowego, czyli konkretnie samochodów osobowych oraz autokarów, które będą przekraczać granicę na obu kierunkach.
Так, wszystkie тут. Ми готові.
Dobrze, wchodzimy, stalujemy się, pierw sprzęt jeszcze porozkładamy i od 7 będziemy startować.
Все.
Na spokojnie.
Все, Іван Ярославович, виїзний напрямок відповідно на свої місця несення служби.
Jesteś w stanie wszystkie stanowiska obsadzić, tak jak mówiliśmy? 14?
Зараз є 12, а за годину буде ще 2.
12. Dobra. Kolejnym założeniem wiążącym jest to, że odprawiamy w czasie euro na wszystkie możliwe stanowiska kontrolerskie. Wszystkie stanowiska, które są oddane do użytkowania, będą obsadzone przez funkcjonariuszy służb polskich i służb ukraińskich, czyli odprawa na 100% mocy.
W aspekcie Euro 2012 Polska Straż Graniczna, chcąc skrócić czas oczekiwania na odprawę graniczną oraz, że tak powiem, podnieść komfort przekraczania granicy, zaproponowała stronie ukraińskiej wspólne odprawy graniczne. Podróżny przekraczający granicę będzie kontrolowany tylko i wyłącznie po polskiej stronie granicy. Niewątpliwie podczas ćwiczeń udowodniliśmy, że skraca to czas oczekiwania na odprawę graniczną, a nawet, że tak powiem, jest większa liczba odprawianych podróżnych, nawet o 20%.
Podróżni udający się na spotkania piłkarskie na Ukrainę powinni pamiętać o tym, że przekraczają granicę Unii Europejskiej. Mistrzostwa Euro organizowane są w dwóch krajach, które dzieli de facto granica unijna. Tak więc wybierając się w podróż, należy pamiętać o tym, aby zabrać ze sobą paszport. Jest to dokument, który upoważnia do przekraczania granicy państwowej. Dotyczy to również dzieci. Jeżeli dorośli będą podróżować w towarzystwie osób nieletnich, należy pamiętać o tym, że dziecko również powinno posiadać paszport, który jest dokumentem uprawniającym do przekraczania granicy państwowej. Jeżeli ktoś ma zamiar podróżować na spotkanie piłkarskie na Ukrainę swoim samochodem prywatnym, powinien pamiętać o tym, aby zabrać ze sobą dokumenty tego pojazdu, a więc dowód rejestracyjny oraz ubezpieczenie. Jeżeli mówimy o ubezpieczeniu, należy pamiętać o tak zwanej zielonej karcie, bowiem takie ubezpieczenie obowiązuje poza granicami Unii Europejskiej, a więc również na Ukrainę. Jeżeli podróżujemy poza granicę kraju samochodem pożyczonym, pamiętajmy również o tym, aby posiadać przy sobie akt użyczenia pojazdu. Akt ten musi być poświadczony notarialnie i dodatkowo również przetłumaczony na język ukraiński. Przekraczając granicę państwa, należy również pamiętać o tym, że polskie służby graniczne, Polska Straż Graniczna kontroluje również samochody i podróżnych pod kątem posiadania narkotyków. Mamy do tego odpowiednio przygotowanych funkcjonariuszy, przewodników psów służbowych, którzy sprawdzają praktycznie każdy samochód i każdego podróżnego pod tym kątem. Podróżni przekraczający granicę państwa podczas Mistrzostw Euro 2012 powinni pamiętać również o tym, że mimo wszelkich ułatwień i udogodnień wprowadzonych na ten okres przez służby graniczne, powinni pamiętać o tym, że obowiązują limity w wwozie towarów akcyzowych do Polski. Dotyczy to zarówno papierosów, jak i alkoholu. Podróżni, którzy będą próbować wykorzystać zielony pas, a więc pas dla tych, którzy nie wwożą za sobą żadnych towarów akcyzowych, muszą liczyć się z konsekwencjami, a więc ukaraniem mandatem za wwóz nadwyżki towarów akcyzowych do Polski. Te normy to dwie paczki papierosów oraz litr alkoholu. Wyjazd do innego kraju to niejednokrotnie również okazja do zakupu wszelkiego rodzaju pamiątek. Tutaj chciałbym uczulić podróżnych pod tym kątem, aby dokonując zakupu pamiątek Pamiętali o tym, że do Polski nie można wwozić towarów, które posiadają cechy chociażby roślin chronionych, zwierząt chronionych, czy też cechy przedmiotów zabytkowych. Mistrzostwa Euro 2012 organizowane są przez dwa kraje, Polskę i Ukrainę, i z myślą o kibicach udających się poza granice kraju na spotkania piłkarskie, Polska Straż Graniczna przygotowała informator, w którym pokrótce opowiedziane są wszelkie zasady przekraczania granicy państwowej. Podróżny znajdzie tu informacje o tym, w jaki sposób przekroczy granicę, jakie spotkają go tu ułatwienia w przekraczaniu tej granicy oraz jakie dokumenty musi zabrać ze sobą. Ten informator przygotowany jest w trzech językach, także zapraszam do zapoznania się z tym informatorem lub też odwiedzenia strony internetowej Straży Granicznej. Tam również będą zawarte wszelkie informacje dotyczące przekraczania granicy państwa.